Hmm. W ogóle się coś dziwnego dzieje z moim telefonem. A, jestem. Okej. Dajcie znać, czy mnie słychać i widać, bo wtedy nie miałam zasięgu. On się ciągle ten zasięg tracił tam. Także jak ktoś przyjdzie online, ja wiem, że już jest późno u was. W Polsce jest późno. Moja koleżanka właśnie niedawno dopiero doleciała do Warszawy. Leciała przez Madryt i miała opóźnienie. Ja się przygotowałam, słuchajcie, mam taką wielką butelkę. A tutaj w takich resortach wszędzie all inclusive to dają takie małe kubeczki na wszystko. Czy się chce wodę, czy się chce cokolwiek. To ja sobie chodzę z butelką i zawsze wszystko mam zimne. Bo tutaj, słuchajcie, lód się rozpuszcza w ciągu kilkunastu sekund. Jeżeli nie macie dobrego kubka na Dominikanie, to będziecie mieć yy, wodę. Wszystko wam się będzie rozpuszczać. Te kubki są fajne, bo one trzymają. One są ze stali nierdzewnej w środku i one trzymają bardzo dobrze zimno i lód. Także ja tylko z tymi kubkami tutaj chodzę. Te kubeczki naprawdę. No, na taki upał człowiekowi się chce cały czas pić. Więc trzeba, trzeba się tutaj dobrze za- przygotować, powiedziałabym. Jak przylecicie do takich krajów tropikalnych, ciepłych, nawet do Arizony, przywieźcie sobie kubki ze stali nierdzewnej, bo to jest najważniejsze, co no będzie wam dużo komfortu dawać to, że ten, że ten lód się utrzymuje, że jest w formie lodu, a nie wody. <laughs> Bo tutaj mówię wam, moment i ten lód się rozpuszcza. Po prostu w Arizonie jest trochę inaczej. Też się rozpuszcza lód, ale nie tak szybko. Tutaj jest taki klimat wilgotny, wszystko się po prostu, to się wszystko rozpuszcza. E, pokażę wam trochę ten resort, jak on wygląda, bo on ma bardzo ciekawe, bardzo ciekawe takie różne, e, e, taką, takie właśnie bardzo tradycyjne e, formy z ich mitologii. No to są, to, to jest ta dominikańska te, y, y, Ta kultura, która w sumie wymarła. W sensie takim, że jak Kolumb niby odkrył Amerykę, czyli odkrył te wyspy tak naprawdę, bo on, bo on przypłynął tutaj na te wyspy różne. To są Karaiby. Ja jestem na Karaibach. Więc on, jak wiecie, no totalnie ym, przywiózł y, najgorsze co można, czyli choroby europejskie i na tej podstawie bardzo dużo ludzi umarło. Ym, I jemu nie potrzeba było wojen, po prostu jako um, to, że przywiózł te wszystkie choroby. Um, wielu ludzi, większość tych rdzennych ludzi na Dominikanie zostało zabitych, bo to tak trzeba powiedzieć. Um, niestety, niestety, to ta cała misja była tragedią tutaj. I wiecie co? Powiem wam coś, bo chcę, żebym tego nie zapomniała, bo jestem jeszcze w tych energiach i chcę wam to przekazać, ale byliśmy wcześniej w tym resorcie Melia i ja powiem wam, że ja tam nie miałam, miałam fajne wspomnienia, mam fajne doświadczenia z moją grupą B M R. Bardzo fajne mieliśmy spotkania, no i potem byliśmy na łódce, B M R nas zaprosił na prywatną łódkę, więc popłynęliśmy, było bardzo ładnie. Ale powiem wam, że ten sam resort jest bardzo ekskluzywny, ale ja się tam źle czułam. I ja nie wiedziałam, co tam się dzieje. Coś, coś było nie tak. I ja dopiero jak przyjechałam do tego nowego resortu, on jest jakieś pół godziny, pół godziny na, mm, jeszcze najbardziej na wschód. Wschodnie, my jesteśmy tak bardziej południowy wschód tutaj, na tej wyspie. I wiecie co? Ja dostałam wczoraj przekaz, że tam w tym miejscu zamordowali kogoś. Dosłownie. To nie jest, to nie jest przyjemne mówić o tym, ale ja dosłownie zobaczyłam to. Dostałam przekaz, że tam było bardzo dużo złego zrobionego i ta ziemia w ogóle musi być oczyszczona energetycznie. Oni mogą sobie zrobić jakie resorty chcą, słuchajcie, pięciogwiazdkowe, ekskluzywne, nie wiadomo co. Mogą wprowadzać co tylko chcą, ale jeżeli oni nie oczyszczą tej energii, to ludzie się tam będą źle czuć. I ja takie rzeczy jestem, wiecie, wrażliwa na takie. Więc jak ja sprawdziłam, co tam się dzieje, od razu mi przyszedł ten, ten Bóg. Idę się przejść z wami i pokażę wam mniej więcej, jak wygląda resort. Tutaj jest lobby. Taka kanapa podobna, którą robię, tylko ona jest w takim fajnym kształcie. Free form. Zobaczcie, ładne, nie? Bardzo ładne lobby. Taka architektura typowo karaibska.
I wiecie co tam? Ja zobaczyłam, jakie rzeczy się, jakie rzeczy się tam zadzia-, zadziały. I od razu przyszedł do mnie ten duch od Yuki. Wiecie, oni też, oni wyznawali Boga Jukę. Dla nich Juka była świętą rośliną, e, świętym warzywem i to było coś wyjątkowego dla nich. A ja miałam teraz w Peru okazję y, skosztować napoju, który był robiony przez rdzennych w dżungli. I to jest specjalne picie, specjalny napój, on jest alkoholowy, bo on jest fermentowany. I on jest specjalnie robiony z juki. Ta juka jest fermentowana, ale nie powiem wam jak, bo nie jest fajny proces. <laughs> Jest dosyć przerażający. Nie będę wam o tym mówić. Kiedyś wam może powiem, jak ktoś będzie zainteresowany, ale ten cały proces jest dosyć nieprzyjemny. Natomiast myśmy mieli okazję skosztować tej juki, tego napoju. Mi się wydaje, że to się nazywało jakoś masago, masage, coś takiego. Jorge musi więcej o tym powiedzieć, może zrobimy kiedyś z nim wywiad, bo on trafił do dżungli w Peru, już tam na granicach z Brazylią, z Boliwią, bo on tam blisko ma ziemię, tam gdzie byliśmy. Bo myśmy byli w ogóle w prywatnych, na prywatnych terenach jego. Tam nie ma żadnych turystów w ogóle, tam nie można wjechać. I słuchajcie, on nam dał napić się tego napoju. Ja nie wiedziałam, że on jest tak ważny, ten napój. To jest ten napój z juki, który używa się podczas ceremonii w dżungli. I ayahuasca ayahuaską, bo to jest z roślin, ale juka jest świętą rośliną. I tutaj powiem wam, że oni nazywali nawet Bogiem. To był Bóg Kasawa. Kasawa to był taki Bóg. Zobaczcie teraz, odwrócę wam, jakie oni mają tutaj ciekawe formy, takie pomniki z różnych... To jest z mitologii ogólnie. Tu jest dużo zaleciałości też afrykańskich, bo tak naprawdę jak popatrzycie na mapę, to obok nas jest na wschód Puerto Rico, a potem już jest Afryka. Jak przepłyniecie ocean, to już jest Afryka. Więc pokażę wam jeszcze, jak tutaj wygląda, jeżeli chodzi o te różne ciekawe struktury ich rdzenne. Mnie to bardzo tutaj ujęło, bo ja, wiecie, siedzę w tych rdzennych kulturach, bardzo, bardzo yy, chcę zrozumieć, co tu się wydarzyło w ogóle energetycznie, co tu się wydarzyło, jeżeli chodzi o, o tych ludzi. Jak bardzo oni byli właśnie w, w tych pięknych kulturach rdzennych, jak, jak wszystko to zostało praktycznie zabrane od nich. I w, oni wyginęli, no bo wyginęli, bo ich zatruli różnymi chorobami. <coughs> Więc są bardzo ciekawe tutaj struktury. Tu są różne tańce, różne... Znowu to jest z grzechotkami. Jeżeli ktoś coś czuje, jeżeli ktoś ma jakieś spostrzeżenia, to kochani piszcie, bo ja jestem bardzo ciekawa tego miejsca. To są zupełnie inne energie. I wiecie co mi ci ludzie, którzy tutaj są, nie, nie za bardzo pasują, bo ci, którzy tutaj byli przed nimi, to są ci prawdziwi rdzenni z Dominikany. To nie są ci, którzy przyjechali tutaj oczywiście z Afryki. To nie są ci ludzie, więc i to dosyć, wiecie co, energetycznie przeszkadza. Tak jak oni masowo tutaj zostali przywiezieni. Zobaczcie, jakie ciekawe formy, nie? I jest Bóg ich, mitologiczny Bóg. Kasawa to jest e, ta juka. Naprawdę są silne energie z tą juką. Ja się wczoraj połączyłam juką, którą miałam okazję próbować. Ja zresztą jukę jako warzywo jem. Bardzo lubię, bo w kuchni peruwiańskiej jest bardzo popularne, nie? Witaj, Iwonko. Witaj. Zobaczcie, jakie ciekawe są te statuetki, te pomniki. Ja bym chciała wszystko wiedzieć, co, gdzie, co reprezentuje. Tutaj mają oczywiście, słuchajcie, restauracje, które są all inclusive, cały czas otwarte. Mamy francuską tutaj restaurację przepyszną. Fondue. E, robiliśmy wczoraj sobie takie doświadczenie właśnie fondue. Nie tylko ser, ale też czekolada i, i mogliśmy sobie owoce morza smażyć w takich czajniczkach z gorącym tłuszczem. To było też fajne doświadczenie, świeżutkie różne owoce morza. To jest tak wszystko pomieszane kulturowe, powiem wam. W Peru zresztą też, ale w Peru bardzo często miałam okazję widzieć się z rdzennymi. A tutaj jest to prawie niemożliwe wręcz. Tutaj po prostu nie ma rdzennych. Oni wszyscy, wszyscy zostali, delikatnie mówiąc, albo wulgarnie wybici. Nie dość, że przyjechali z Europejczycy, w cudzysłowie, i potem przywieźli te wszystkie choroby, plus przecież tutaj zagarnęli. Kolonizacja to jest jedna z najgorszych chorób, jakie mogą być. Jeszcze wejdę tutaj w ten...
Zobaczcie, jakie piękne te palmy są. Palmy są tak piękne. I bananowce. Przepiękne bananowce. Ja też, wiecie, mam tam bananowce w Arizonie, ale one zupełnie inaczej rosną. Tutaj one mają raj, przecież to jest ich ziemia. Właśnie nawet takie kamienie poustawiali w różnych miejscach. Ja czuję się tutaj dobrze energetycznie w, w tym rezorcie. W tamtym nie. Chociaż był bardziej ekskluzywny, był bardziej taki e, minimalistyczny. Ten mi się bardziej podoba. On, ten resort ma duszę. Jest taki bardziej taki karaibski. Zobaczcie. To są pewnie jakieś ich tańce, jakieś ceremonie. Nie wiem, co to jest. Tam jakiś znowu Bóg. Jakiś, bo oni mają przecież tylu bożków. To też była religia tutaj wielu bogów mieli, tak jak Słowian się zna. Też mają ciekawe, czytałam sobie ich mitologię trochę. Też mają bardzo ciekawe wierzenia. Jak będziecie chcieli, to sobie zobaczcie na Google. Poszukajcie. Bardzo duchowi ludzie to byli. Może jest ich garstka, wiecie? Trzeba by było naprawdę poszukać, popłynąć gdzieś na jakąś wyspę. My będziemy na wyspie niedługo. Yy, I ja się zorientuję, czy ktoś tam jest. No będziemy z dala od tej głównej wyspy. Tam jest impreza. Tutaj następne jakieś jest ciekawe. Czy dobrze mnie słychać i widać? Jak tam obraz? Zobaczcie te, te bananowce przepiękne. Są. Takie ujmujące. Iwonka, daj znać, czy mnie słychać i widać. Wszystko ok, dobra. Dzięki za, monitor, za monitorowanie, bo ostatnio coś było z głosem. Przedostatnim razem też z głosem. Wiecie, tutaj internet jest jaki jest, że trudno powiedzieć, czy będzie dobrze, czy nie będzie dobrze. Tutaj jest ta francuska restauracyjka. Taki, taki domek sobie postawili. Okej, okazało się, że tam już nie ma internetu, więc wracam. Tą internetu, więc wracam. Tą stroną jeszcze wam pokażę kilka pomniczków. Takie pomniki kulturowe jakieś. Statuetki. Bardzo ciekawe one są.
Ale wiecie co, ten, ten, ten kraj jest bardzo... Yy, ten kraj jest ważny, bo tutaj nie ma tych energii pierwotnych. One są, ale ci ludzie nie są stąd. Ci ludzie, którzy tu pracują, w większości nie są stąd. Więc to jest takie trochę dziwne. Aczkolwiek mamy ten sam przykład w Stanach Zjednoczonych, gdzie po prostu są emigranci, tak jak ja. No i wszyscy sobie żyją razem. Ale tutaj jest bardzo specyficzna sytuacja, bo, bo naprawdę tych rdzennych jest namiastka. Namiastka. Oni przetrwali w takich naprawdę malutkich jakichś y, numerach. No i większość jest ludzi z Afryki po prostu. Także dziwne te energie, pomieszania tych energii są. Bo to nie są tacy ludzie, którzy pasują do tych energii tutaj. Ja to już wielokrotnie się już miałam okazję przekonać. Ja też wyczuwam, kto jest bardziej stąd, a kto jest mniej stąd. I nawet nie chodzi tutaj o, o kolor skóry, tylko chodzi o energię. Niektórzy są naprawdę stąd, um, w jakimś tam procencie, bo są zmieszani, ale to normalnie można odczuć. Natomiast dzisiaj na przykład byłam, y, doświadczyłam kłótni na plaży między dwoma y, osobami, mężczyznami, którzy kłócili się o jakąś bzdetę.
Miło słyszeć polski język.
I aha, o, opowiadam wrażenia,
Witamy, dzień dobry. Bo od, od, od dwóch tygodni nie, w ogóle nie słyszymy swojego języka.
tak?
Tak.
A ja jeszcze chyba. Nie, nie, ale skąd jesteście, z Polski?
Tak.
No, to przedsta- powiedzcie cześć! Jesteście na moim kanale na YouTube.
Cześć.
<laughs> Skąd z Polski?
Mazury, tak bardziej.
O, Mazury, pięknie.
sto kilometrów od Warszawy do góry.
A, okej.
Na północ.
Warmińsko-mazurskie, tak?
No, można powiedzieć.
Warmia, Mazury.
Jeszcze mazowieckie, ale już granica mazurskiego.
Aha. Koleżanka wczoraj wyleciała właśnie z tych okolic. Była tutaj, bo my z, ze względu na Bemer jesteśmy tutaj. Biznesowe była wyprawa. No i też z Polski.
A my jesteśmy na podróży poślubnej.
O, to gratulacje, to pięknie.
Dziękujemy.
O, zobaczcie, Polaków jest wszędzie dużo. A ta piękna para właśnie wzięła ślub. Są w podróży poślubnej.
Miesiąc temu.
Miesiąc temu! Gratulujemy.
Dziękujemy.
Super. Aż mi ciarki normalnie się przeszły. A, jak fajnie. W takim razie jest sukces. Mamy Polaków, będzie dobrze. <laughs> Ci ludzie, którzy tutaj są, um, jeszcze raz powiem, ta, ta sytuacja w, na plaży była dosyć ostra, bo jeden mężczyzna zaczął krzyczeć na drugiego i oni się tak zaczęli, tak zaczęli na siebie krzyczeć głośno, No, dwóch takich czarnych po prostu. Um, było to bardzo wulgarne, było to bardzo nieprzyjemne. Ja wyszłam z plaży w ogóle. Jeżeli można wyjść z plaży, to ja dzisiaj wyszłam. Ci ludzie są bardzo ordynarni, niektórzy. Niektórzy są delikatni, ale powiem wam tak, porównując na przykład Meksyko, Meksyk i Peru. W Peru też niektórzy byli wulgarni. Ta kultura mm, latynoska czasami potrafi dać w kość, wiecie? Wszystko ładnie, pięknie, ale kurde, oni mają takiego mm, czasami emocjonalnego kopa, jak dadzą, to szok. Po prostu szok. E, więc ja wiem, że Polacy chyba kochają Dominikanę, co? Ja osobiście wolę Meksyk. Dla mnie ci ludzie są absolutnie tu nie pasują. Te energie się kłócą. Jest taka dysharmonia. Bo ja czuję tą energię stąd. Jak ja bym tutaj miała samą plażę Dominikanę, czy byłabym na jakiejś tutaj z tych wysp, to ja jestem okej. Ale to nie ci ludzie. Nie ci ludzie, naprawdę. Tak ja odczuwam. I wiem, że może y, nasi przyjaciele z, e, ze Stanów, e, z Arizony, Wenzler i, i wszyscy rdzenni też mogą powiedzieć to samo o mnie, że jednak y, dlaczego ja jestem w ogóle, dlaczego ja mieszkam w Arizonie, skoro nie jestem z Arizony. Akurat mój przypadek jest taki inny. Oni zawsze mówią, nie, nie, ty jesteś nasza, ty jesteś nasza. Y, ja myślę, że jak się szanuje, szanuje przyrodę, kraj, ludzi, kurczę, to jest troszeczkę inaczej. Oni tutaj, e, miałam już naprawdę kilkanaście sytuacji nieprzyjemnych w tym kraju, na tej wyspie. I to nie pochodziło od tych takich, e, mogę powiedzieć, pochodziło to od, no to są zupełnie inne klimaty, wiecie? Meksyk zupełnie inne klimaty. W Meksyku wszyscy się uśmiechają, są przyjemni, e, pomogą. Ja mam inne doświadczenia tutaj. Też tam ktoś się uśmiechnie, ale powiem wam, że oni tutaj się za dużo nie uśmiechają. Nie, nie to, co w Meksyku. W Peru znowu też inna sytuacja. Peruwiańczycy są tacy trochę smutni. Chyba że się pojedzie tam gdzieś e, w takie rdzenne regiony, to oni tam się uśmiechną. Ja chyba muszę napisać książkę e, przed Peru i po Peru. I podzielić się z wami moimi doświadczeniami, obserwacjami. Peru prawie miesiąc. No to trochę tam już się zadziało w tym Peru.
Było to dosyć mocne doświadczenie. Czekajcie, bo chcę was, chcę odwrócić tutaj. W Peru było mocne doświadczenie, ponieważ byłam tam długo i byłam w różnych miejscach. Nie wiem, czy mnie widać, ale stanę sobie na chwilę tutaj. Wiecie... O! No i się przewróciło. I takie rzeczy. Mam nadzieję, że nie uszkodziłam telefonu. Okej. Będę kończyć w takim razie. Już telefon się poddał, to ja już nie będę walczyć z tym. <laughs> Pozdrawiam Was z trochę burzowej Dominikany teraz. Wszystko mi to odpowiada. Kurczę, ci ludzie mi się nie zgadzają tutaj. Naprawdę. I nie chcę tutaj nikogo osądzać i tak dalej, bo są ludzie różni, są fajni i niefajni. Ale w większości nie za bardzo mi to pasuje. Też burzowo? Już tęsknię za Arizoną, kochani. Naprawdę tęsknię za moją pustynią, za spokojem, za ludźmi. Yy, Coś jest, coś jest takiego wyjątkowego w Arizonie. Nie mogę tego pojąć. Nie jestem w stanie tego nakreślić. No i to jest mój dom. Arizona to jest, to jest naprawdę mój dom, więc no, wszystko ładnie, pięknie, ale już chcę do domu. A jeszcze trochę tutaj będę. Także poślijcie trochę dobrej energii i e, staram się wziąć z życia co najlepsze teraz i, i doświadczyć jak najlepiej mogę. I po prostu iść z tym, co mi przychodzi do, do mojego życia. No, ale ostatnie tygodnie były dosyć e, szalone. Łącznie z na przykład trzęsieniem ziemi w Limie, e, różnymi spóźnieniami samolotów, e, rzeczami, które nie były, nie mogliśmy przewidzieć wielu rzeczy, które się wydarzą w Peru. Wszyscy jakoś, wszyscy bezpiecznie wrócili do domu, są w pieczy, wszystko jest ok. Teraz bardzo silne procesy się y, rozpoczęły. No, jak jesteście moją grupą z Peru, to dajcie znać. Napiszcie, co u was słychać. Będziemy na pewno jeszcze prywatnie rozmawiać. Ja przechodzę swoje procesy. Schumann e, szaleje bardzo. Jak widzieliście, jest ponad pięćdziesiąt herców dzisiaj i wczoraj tak samo. Bardzo silne energie są. Jest kilka takich poważnych e, kresek, e, więc no daje mocno. Procesy nie, za, nie do zatrzymania. Albo się je przejdzie, albo się ich nie przejdzie. To od nas zależy.
Więc życzę Wam, żeby te procesy były jak najbardziej łagodne dla każdego z nas, żebyśmy mogli się cieszyć tą transformacją, która jest i jeszcze nadchodzi. Także zdrawiam Was jeszcze raz z kolorowego resortu na Dominikanie. Przesyłam Wam powiew palm i bryzę oceanu. I kocham Was. Dziękuję, że jesteście. Do usłyszenia. O, lubelskie. Napiszcie, czy ktoś był na Dominikanie i jakie ma doświadczenia. Wszystko się <laughs> może zdarzyć. Słuchajcie, tylko żeby jakieś tutaj tsunami nam się nie... nie, nie... <laughs> Ja się śmieję, ale powiem wam, że ja już po prostu ostatnio, przez ostatnie dwa miesiące tyle się wydarzyło w moim życiu. Byłam w tylu miejscach, tyle przeżyłam, że no jeszcze parę, parę dni i, i będę mogła spokojnie, na spokojnie to wszystko jakby być w tych procesach już w domu. Bo bądź, bycie w procesach plus jeszcze, jeszcze w, w obcych krajach, to to jest w ogóle już hardcore. <laughs> Więc yy, nie polecam. Jeżeli ktoś nie jest gotowy, nie polecam. Trzeba być naprawdę mocny psychicznie, to jest hardcore. Delikatnie mówiąc. Więc zdrawiam Was. Ja się trzymam w tej jeździe bez trzymanki. <laughs> I do usłyszenia kolejnym razem. Zrobię Wam jeszcze jakieś fajne filmiki stąd. Pokazać, jak tu jest, jakie fajne tutaj momenty mieliśmy. Pływałam z rekinami już, pływałam z płaszczką, jutro z delfinami. I tą przyrodę najbardziej chcę tutaj przeżyć. Kontakt z przyrodą, z, z energią wody, z energią tych roślin, z energią tych zwierząt. Ludzie mnie kompletnie tutaj nie interesują, naprawdę. Jakoś nie mam zainteresowania tymi ludźmi. I taka jest moja po prostu szczera opinia. Najbardziej cieszę się, że mogłam się zobaczyć z fajnymi ludźmi z Bemera, poznać właścicielkę Bemera, Stefanii. Spędziłam fajny czas, piękne rozmowy. Poznałam cudowną koleżankę z Polski. Mogłyśmy też fajnie spędzić czas. To było super. A teraz kontakt z przyrodą, z morzem, z delfinami. Wiecie, kontakt po prostu taki z przyrodą. To jest dla mnie najlepsze, co może być. Także niech się dzieje samo dobro. Dziękuję. Zdrawiam wspaniałości.
U nas słońce było ponad pół dnia, ale już wystarczy. Nie będę wam pokazywać mojej tw-, może pokażę, bo ja się trochę zgrzałam. Zobaczcie, jestem troszeczkę już podpieczona, delikatnie mówiąc. Także już tego słoneczka mm, od czwartku, jak tu jesteśmy, musimy trochę odpuścić. Także dobrze, że jest teraz, że są chmurki, jest, e, można sobie odpocząć chwilę. Także zdrawiam Was cieplutko. Pa, pa! Do usłyszenia, do zobaczenia.